Cześć, cześć, cześć! Witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Minecrafta i moi drodzy, dzisiaj przygotowałem naprawdę coś niesamowitego, ale zanim zaczniemy, zostawcie oczywiście subskrypcję, dziękuję wam za wszystkie niesamowite subskrypcje, jest już ponad nas 7,5 tysiąca, a my, moi drodzy, lecimy dalej, nie poddajemy się, nagrywamy kolejne filmosy i lecimy, moi drodzy. Jeżeli wam się to podoba, zostawcie łapeczkę w górę, a dzisiaj jest, moi drodzy, muszę mówić troszeczkę ciszej, bo to są chłopaki. Muszę nagrać dzisiaj pranka, moi drodzy, przygotowałem sobie troszeczkę TNT, zobaczę w moim domku, czy jeszcze troszkę nie mam i nagrywamy dzisiaj super pranka. Zaraz wam wszystko wyjaśnię, o co chodzi, tylko sprawdzę sobie, czy jeszcze mam jakieś TNT. No mam troszkę prochu, tutaj nie ma, tutaj też nie ma, ale z tego co wiem, burmistrz chyba miał. A to, no nie, dobra, na razie nie będziemy tutaj nic brać, moi drodzy. Dzisiaj nagrywam super pranka, jak widzicie jest neon na serwerze, będzie również palion, to jest prank na tych chłopakach. I przygotowałem jasno-zieloną wełnę, czerwoną wełnę i TNT. I moi drodzy, dzisiaj robię im pranka na tej zasadzie, że buduję wielki prezent, oni do środka wchodzą i wtedy wybucha TNT i wszystko niszczy. I to będzie na pewno bardzo śmieszne, jestem ciekaw ich reakcji. Moi drodzy, idę teraz zrobić szybko slabsy, tylko potrzebuję troszeczkę, ok, tutaj mam. I zrobimy sobie te właśnie deseczki naciskowe, potrzebuję ich dość dużo. I musimy sobie zrobić, moi drodzy, łopatę, ponieważ łopatki też nie mam, a nie wiem, czy gdzieś tutaj mam jeszcze żelazo. Ale mam diamenciki, myślę, że sobie od razu zrobię diamentową łopatkę, a co tam, stać mnie, jak widzicie, diamenty wykopaliśmy i chciałbym was też zaprosić od razu na live'y, które robię sobie zazwyczaj rano. Jak widzicie, zbudowaliśmy kolejkę, tutaj w ogóle bardzo dużo się dzieje na live'ach i jesteście na live'ach do przodu, jeżeli chodzi o odcinki, ponieważ, jak wiecie, live'y po prostu my nagrywamy czasem odcinki do przodu, które widzicie później, a na live'ach widzicie wszystko na obecną chwilę, więc zapraszam na live streamy. Dobrze, moi drodzy, a my tutaj teraz lecimy sobie tam zrobię ten prezent, żeby tutaj jednak nie niszczyć tego palionowa całego, bo szkoda by było po prostu takiego fajnego miejsca sobie niszczyć. Tutaj zrobimy ten prezencik, tutaj wykopiemy taki dół. Ja sobie tutaj wezmę jeszcze łopatkę, tylko sobie szybko zjem. Okej, i biorę łopatkę i tutaj będziemy to kopać, moi drodzy. Tutaj robimy ten śmieszny prank. Robimy sobie to na takiej podstawie, że robimy taki malutki jakby boksik. Nie wiem, jak to nazwać, tylko będziemy musieli te świnioki stąd wykurzyć. Robimy sobie takiego malutkiego boksa. A taki zwykły boksik. Malutki, taki ala prezencik, jak widzicie, jest zielony. Nie, ja muszę chyba mniejszy zrobić, bo mi nie starczy, moi drodzy, wełny, więc wiecie co? Czy ja mam nożyczki? Nie mam nożyczek, kurde. Więc ja zrobię naprawdę taki malutki ten boks, żeby mi ten stack starczył tutaj na pewno. Myślę nawet 3 na 3. To po prostu ma wybuchnąć TNT, nic wielkiego tak naprawdę. Ma po prostu to być śmieszny prank. Tylko muszę to zrobić niestety mniejsze, ponieważ braknie mi tutaj wełny. Nie przygotowałem się, ale też nie mam za dużo teraz tej wełny. Jest ciężko nazbierać wełnę, u nas niby mamy farmę wełny, ale póki co tylko jakieś tam niebieskie, tą zieloną było ciężko też tak nazbierać. Więc moi drodzy, tutaj zrobimy może takie malutkie pomieszczonko.
O, coś może na tej zasadzie myślę, że się wyrobimy, ponieważ niektóre klocki właśnie jak takie będą, to jest ala taka kokardka, wiecie o co chodzi, że to jest taka kokardeczka, więc tutaj to też zrobimy. O, cyk, kokardkę taką zrobimy na parę pól. Coś takiego, taki ala prezencik, moi drodzy. Coś takiego tutaj cykniemy na szybciocha. I to będzie na pewno bardzo dobry prank. Mam nadzieję, że Palion się nabierze i Neon. I zrobią jakąś super reakcję, która mi się <laughs> spodoba, bo na pewno się wkurzą, jeżeli to TNT wybuchnie. No ale tutaj na szczęście też nic nie rozwali, więc myślę, że jakoś mega wkurzeni też na mnie nie będą. Ostatnio trochę świruję na tej wiosce. Ale jak widzicie, jest warto. No są naprawdę fajne reakcje tutaj od chłopaków, więc jak najbardziej mi się takie filmy bardzo miło nagrywa. Ok, jest taki ala prezencik, jak widzicie tutaj jeszcze oj na dole. Muszę sobie to poprawić. To chyba tak wszystkie bloczki tutaj muszę poprawić. Tutaj na dole też? Nie, tutaj jest, a tu? Tutaj też jeszcze, ok. No myślę, że to wygląda tak w miarę jak prezent. Może jeszcze u góry jakąś taką małą kokardeczkę dodamy. No nie wygląda to póki co za korzystnie. A kokardeczkę zrobimy coś takiego. I może to połączymy? Czekajcie, jak wygląda kokardka? Muszę się zastanowić, jak wygląda kokardeczka. Dobra, coś takiego walniemy, o. <laughs> Dobra, myślę, że się nabierze i tak. Taki mały prezencik tutaj od Deyva. I zmienimy sobie też środeczek. Jak robimy środek? Moi drodzy, już wam pokazuję. Oj, tutaj malutkie pomieszczonko nam wyszło 2 na 2, ale my się zmieścimy ze wszystkim. Proste, że się zmieścimy, moi drodzy. Logiczne, że się zmieścimy. Dobra, i tutaj sobie dajemy, moi drodzy, TNT. Ale dajemy sobie TNT jeszcze aż tam, żeby troszeczkę tutaj nam fajny obszar wybuchł. I to będzie wyglądało tak. Jeszcze może jedno dam do przodu. Czy my tutaj jeszcze gdzieś możemy wcisnąć TNT? Możemy wcisnąć po bokach. Dobra, ja myślę, że tutaj jeszcze damy po prostu TNT. Tylko tak, żeby nie widział. O, elegancko. I tutaj dajemy sobie wełnę. Wszędzie wełna. I dajemy sobie te płyteczki na każdym miejscu. Ok. Tutaj też te płytki. I ja jeszcze potrzebuję, moi drodzy, tabliczkę, więc lecę szybko do domku po tabliczkę. Jak widzicie, no taki prezencik, no nie wygląda jakoś mega dobrze, po prostu taki zwykły, malutki prezencik, ale wiecie, no też nie ma co się oszukiwać, no taki prezencik powinien wystarczyć, żeby nabrać Paliona i Neona. To jest taki mały, zwykły prezent, to nie pokazuję budyneczku, bo on będzie dopiero za parę dni na kanale oczywiście Neonka. Ja idę od razu już sobie wziąć tabliczkę, a jeszcze tutaj wam pokażę, co zrobiliśmy na live'ie. Tablicę donatorów, więc dlatego zapraszam was na live. Tutaj pojawi się każdy donator i też będzie widoczny na odcinkach, moi drodzy, więc to jest wielki plusik tego tutaj bycia na live'ach. Ok, ja idę sobie zrobić szybko tabliczkę. Czy ja mam drewienko? Mam jakieś drewienko, ok, czyli zrobimy sobie tabliczkę. Tabliczkę, z tego co pamiętam, robiło się w taki sposób. Ok, mamy trzy tabliczki od razu, to możemy tyle rzeczy napisać.
I lecimy od razu tam. Tutaj Tomek bacznie broni naszej wioski. I moi drodzy, lecimy do naszego małego prezenciku, jakby to tak nazwać. Tutaj jak widzicie też mam bardzo sporo torów, jeszcze tutaj w ekwipunku mam tory, albowiem kończymy tamtą kolejeczkę dookoła całej wioski, co będziecie mogli zobaczyć właśnie na streamach, cała budowa tej właśnie kolejki też ostatnio była na streamie. I okej, my tutaj dajemy tabliczki. Witam ciebie. Oto mój prezent. A tutaj źle napisałem. Oj, o kur... No nie, panowie. Moi drodzy, stała się rzecz bardzo smutna, co mogliście zresztą <laughs> zauważyć przed chwilą. Jak chciałem napisać tabliczką wszystko sobie tam, to niestety wszystko mi wybuchło, moi drodzy, bo tabliczka spadła. Więc ja tutaj zrobiłem to jeszcze raz i jeszcze raz to będę musiał napisać, tylko niech mi te skubańce wreszcie dadzą spokój. Mam już was dość, nie mam mieczyka, muszę was tak bić, aha. Boże, jakby to było koło tego TNT, to ja bym się chyba już zastrzelił. Tam zrobiłem to na nowo, troszeczkę to udoskonaliłem, tylko tutaj muszę uważać, żeby mi potwory nie weszły. Ale nie mam znowu zaś tabliczek, mam jedną tylko. Dobra, to wystarczy nam póki co jedna, myślę. Czy tutaj nikogo koło mnie nie ma? Dobra, żeby znowu mi to nie wybuchło. Oto mój prezent dla was. Kocham was. Taki sobie damy tutaj tytułik. I tutaj będą musieli chłopcy wejść. Tutaj jeszcze sobie to zniszczę. Jezus, już myślałem, że to spadnie na tą płytkę, to już bym się chyba zastrzelił. Dobra, moi drodzy. Tak wygląda ten calutki prezencik, tak to się miewa. Ja tutaj lecę tylko szybciutko jeszcze odłożyć itemy. A tutaj też spytacie w ogóle, co to jest za książka z piórem, no to już wam, moi drodzy, mówię. Ta książeczka z piórem to jest, moi drodzy, książeczka z donatorami, tylko wejdę sobie do wioski, żeby być bezpiecznym, bo tutaj od razu te potwory mogłyby mnie zabić. Więc wejdę sobie do środka i wam od razu mówię, co to jest. Tutaj sobie to zaknebluję, moi drodzy. No i patrzcie, tutaj są wszyscy donatorzy, którzy byli na poprzednim streamie. Więc, moi drodzy, warto być na streamach, ponieważ właśnie taka książeczka tejże jest. I to nie tylko dla donatorów, bo zawsze jak ktoś jest aktywny, to na tą książeczkę też również będę wpisywał, moi drodzy, jak ktoś jest aktywny i też będzie na streamach bardzo często, to też może się do tej książki dostać. Będę tam pisał nawet najaktywniejsze osoby na przykład w grudniu i będą na przykład na tej tablicy albo też właśnie na tej książce. Dobrze, moi drodzy. A więc teraz, moi drodzy, będę brał reakcję od Neona, będę brał reakcję od Paliona i zobaczymy, czy się dadzą nabrać, ok? Więc zobaczmy to. Witam was na tym pięknym odcinku.
Jesteśmy.
Moi drodzy, mam dla was piękny prezent.
O, super, lubię prezenty, bardzo lubię prezenty.
Też kocham.
Chodź, Pawełek, na serwerek, tu jest pan Mister
O.
Czekaj, wbijam na Minecrafty.
Neonek, zobaczcie, Mister Neonek, policjant, stróż prawa oczywiście, stróż prawa oczywiście.
Jestem, jestem. O. Jestem, jestem, jestem. Ej, ale nie jestem ubrany w strój stróża prawa. W ogóle nie widać po mnie.
O Boże, to nie, dlaczego nie masz stroju stróża prawa?
Przepraszam, bo ja się biłem niedawno z potworami i musiałem założyć specjalny taki, wiesz, zbroję taką, żeby mnie nie bili.
No to w takim razie szybko nadrób ten błąd.
Dobra, dobra, lecę szybko po to.
Oczywiście ich kanały macie w opisie, wbijajcie do nich, bo są codziennie materiały, moi drodzy. Tak jest, o jest, zielony.
Heja.
Hejo.
O, już jestem panem policjantem.
Okej, chodźcie, bo
Teraz można mówić na mnie panie policjant.
A, pan policjant.
zrobiłem dla was prezent, tylko
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
uważajcie. Uważajcie, moi drodzy, bo tam jest ciężko się dostać, bo są potwory. Tutaj jesteśmy bronieni przez Tomka i jego bandę. No ale tam nie mamy takich rzeczy.
<laughs> O, jest jeszcze nowy jeden, stworzyliście jeszcze jednego?
No, nie stworzy... Nie, nie, właśnie on sam się stary przyszedł. Dobra, uważajcie, uważajcie.
To
Zobaczcie, tam jest...
Serio? Mogą same przychodzić? Nie wiedziałem nawet.
Co to jest za prezent?
Tak, właśnie nie. To jest prezencik, ale musicie wejść do środka, żeby zobaczyć zawartość.
Wow! Ej, to serio wygląda jak prezencior.
Ja nie mogę.
Zobaczcie, środek prezencika jest naprawdę rewelacyjny i bardzo mi się podoba.
Ale subcio.
Słodziaśne.
Mega jest.
Fajny jest.
Oto mój prezent dla was, kocham was.
O nie, creeper, creeper! Wow.
Fuck! Gdzie fajny prezent! Zarąbisty!
Wow!
Świetny prezent, naprawdę.
<laughs>
Mega mi się podobał, ale był niesamowity, wybuchowy prezent! Oh man!
Wystrzałowy,
Bombowo, ale bombowo.
Wybuchowy prezent!
bombowo, bombowa atmosfera, ale prezencior.
Bombowa. Ja
Chłopaki, ale
Kurde, myślałem, że
nie mogę.
bombowo.
zginiecie, kurde, chciałem wam takiego pranka zrobić, że
<laughs> Stary, z
Ej, Paweł, Paweł, Paweł.
zginiecie.
tego jak to od razu się słychać.
Paweł, Paweł, teraz zemsta, zemsta na nim, zemsta na Dave'ie.
Zemsta na
O!
Nie, nie!
Dave'ie.
Ała, kurczę, rzeczywiście, nie, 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 nie.
Tak.
<laughs> Rzeczywiście.
Aaaa.
A, na Dave'a.
<laughs> Ja do więzienia z nim, do więzienia.
Muszę uciekać, o nie!
Do więzienia, właśnie, Dave'o, do więzionka.
Nie, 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 nie. Do którego więzienia?
No tutaj.
Do tego do tamtego?
A nie, tutaj nie. Do tamtego, no, do małego.
Do małego.
To idę do... Dobra, dobra, no. No dobra, no przepraszam.
I tam kończysz odcinek, nie ma, tam żyjesz już przez całe życie.
A, wyjdę!
A, tylko tu było.
Wyjdę.
A!
Wyjdę.
Nie!
Nie. Ale tędy wyjdę.
<laughs>
<laughs> Ale tędy wyjdę.
<laughs> Nie. Ale mnie zamknął.
Ale masz norkę na sranko.
O, ej, ja się tutaj nie pożegnam, stary, bo mam ryj na cały ten.
No i bardzo dobrze.
<laughs> Moi drodzy, jeżeli wam się podobał prank, zostawcie łapy w górę, subika, sub, sub, sub.
A!
Lecimy do 8000.
Ej, mam jeszcze coś dla was.
Piękny prezent, naprawdę.
Co masz? Co masz dla nas?
Ej, bo ja też mam dla was prezent.
Co? Co masz? Co masz?
Chodźcie tutaj, chodźcie. Tu mam dla ciebie kwiatuszka i dla ciebie.
Pokaż. O, jak słodko.
Dziękuję.
Zostaniecie teraz moją damą.
A je.
O ja, ale fajnie. Moi drodzy, kanały panów w opisie. Żegnam was do następnego. Elo, bye bye.
Elo.